Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto ucierane z gruszkami. Potrzebować będziemy 4 jajka. Pół kostki masła roztopiłam. 2 szklanki mąki pszennej, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 2 łyżki mąki ziemniaczanej i łyżkę kakao. Ja mam takie ciemne kakao. Jeżeli mamy jasne kakao, to należy dać 2 łyżki i szklankę cukru. Jajka z cukrem ubijamy na puszystą masę, dodajemy szczyptę soli. Masę jajeczną już mamy ubitą. Dolejemy roztopione masło i dodajemy porcjami mąkę. I ciasto już mamy gotowe. Brzegi musimy zebrać i wymieszać. I teraz wyłożymy do formy 20 na 20. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia. I na ciasto ułożymy gruszki. Ja tutaj miałam 5 gruszek, obrałam ze skóry i wyłożyłam i pokroiłam, usunęłam gniazda nasienne i mamy gruszki przygotowane. Ułożymy na wierzch ciasta gruszki i ciasto będziemy piekli w 170 stopniach około 50 minut. I tak wygląda przygotowane ciasto z gruszkami, które wędruje do piekarnika.
I tak oto ciasto z gruszkami mamy upieczone. Ja się postaram. O, nawet mi się udało. Możemy oprószyć cukrem pudrem. Kawałeczek ukroimy ciasta. Gorące, bardzo gorące. I tak oto wygląda ciasto z gruszkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl.